Cześć, cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek EVE Online. No i kolejne nasze zmagania tutaj w tym oto tytule. Słuchajcie, jak pamiętacie, jak oglądaliście w poprzednim odcinku, kupiłem tego Makinała, Makinawa, wszystko jedno, wiadomo o co chodzi. Chodzi o statek kopiący, o Exhumera. No i słuchajcie, wyposażyłem go tutaj w taki oto sposób. Po pierwsze, w ładowni dronów mam 10 hobgoblinów tieru pierwszego. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię ogólnie tutaj dronową, to mam tutaj ogarnięte skille na szkolenie. W sumie całość zajmie no około 5 dni, coś w tym stylu, około 5 dni zajmie to, a nie, więcej, więcej, bo tu jest 3 dni, a nie 3 godziny. No to zajmie więcej. Ale myślę, że maks do 10 dni to się wszystko tutaj ładnie wyszkoli. Będę mógł korzystać wtedy z bardziej poważnych dronów, które tu już mam nabyte, a jeszcze dodatkowo muszę wyszkolić się w korzystaniu z dronów kopiących lód tieru drugiego. Ale raczej to nie pod ten statek. Tutaj wystarczą mi hobgobliny do obrony w high-secu przed jakimiś tam NPC-ami. I teraz tak, co my tutaj mamy dalej? Mamy Ice Harvestery, Ice Harvester Upgrade tieru drugiego razy 3. Do tego mam założony EM Shield Amplifier tieru drugiego. Do tego dwa razy Compact Multispectrum Shield Hardener. No oczywiście Survey Scanner tieru drugiego, bardzo fajna, przydatna sprawa. Tutaj mam Medium Core Defense Field Extender tieru drugiego, Medium Ice Harvester Accelerator jedynka i Ice Harvestery tieru drugiego. Proszę Państwa, większość z tych rzeczy, znakomita większość z tych rzeczy, to są rzeczy, które zdjąłem ze Skifa i przerzuciłem tutaj do Makinawa. Hobgobliny, część wziąłem ze Skifa, część tutaj była w ładowni, w inwentory, jeżeli chodzi o stację. No i sumowałem 10 dronów, na spokojnie powinno wystarczyć. Jeżeli chodzi o kwestie parametrowe, to już to porozwijam. <clears throat> Tak to wygląda.
I zobaczymy, jak on się będzie spisywał. Możemy wydokować, wylecieć ze stacji. I będziemy musieli poszukać jakiejś lokacji, tak żeby można było pokopać lód. Ice Belts. Ach, piekura. Oj, oj, oj. Ale tutaj Alonaja mamy jeden pas, ale czy więcej gdzieś? Tu jeden pas. Jeden pas. No, teraz to będzie ciężko. No dobra. <clears throat> No nic. Mamy tutaj najbliżej 5 skoków, słuchajcie, set destination. Mam nadzieję, że tam nie ma... O, ty synu. Co tu się... A, widzicie, pilot jest suspect. Dobra, śmigamy. O, sobaseki. I skaczemy. Przede wszystkim zobaczmy, jak ty w warpa, synu, wchodzisz. To jest mój pierwszy raz, ja jeszcze tutaj nim nie leciałem. Od poprzedniego odcinka, od zakupu nie wydokowałem nim ze stacji. Więc to jest jego dziewiczy lot, można by tak rzec. No i śmigamy. 1600 osób przeszło jest w Jita. Ja cię kręcę. No gra żyje, gra żyje. No ale bardzo dobrze, że żyje. Najbardziej mnie tutaj, słuchajcie, w tym wszystkim urzeka fakt tej ładowni, nie? 40 tysięcy. A ja jeszcze jakbym kompresował, no to może byłoby lepiej. Mamy tutaj gostka. I to blisko. No dobra. Śmigaj, synu. Gdzie ty jesteś, mistrzuniu? Ach, tu jesteś. A, to kapsuła jest, okej. Kapsuła to nam nic nie zrobi. Odpaliłem nagrywanie, bo może być ciekawie, drodzy państwo, bo wlatuję, no do... <laughs> Zaraz wlecę do takiego systemu, gdzie mogą się różne rzeczy dziać. Mamy tu Herona, mamy Draguna na bramie. Nie wiem, czy skaczą, czy pilnują, bo to też Dawaj. Bo to też jest tak, słuchajcie, że mogą być czujki, nie? Obstawiać bramy i informować kogoś po drugiej stronie, kto zaatakuje, nie?
Warp drive active.
Musimy się mieć na baczności. Dobra, tutaj mamy jakieś statki ibiski, tak? No, ale szybko w warpa wszedłem. No dobra, no. Ale to jeszcze nie koniec atrakcji, bo tu za chwilę no, na drugiej bramie może ktoś być i wtedy <laughs> tam ci dadzą znać i nas mogą przyatakować, także to jeszcze nie jest nic pewnego. To jeszcze nie jest nic pewnego. Tu różne dziwne akcje już były. Już <laughs> ja w niektórych uczestniczyłem nawet. No i zobaczmy. A to droga zabaweczka, którą lecimy. No, ktoś by się ucieszył. Small secure. No dobrze. Ale wlecieliśmy, proszę Państwa, do Elonaja i możemy... Czy ja mam tutaj jakieś lodziki zaznaczone? Bo chyba tak. O, lodzik. O, wow, i to sporo nawet. Dobra, podlećmy na tamten pas, zobaczymy, chociaż tak na dobrą sprawę najsensowniej byłoby podlecieć troszkę inaczej. Korweta. Za moment zobaczymy, jak tam stoimy z lodem. Kogo my tutaj mamy? No, tutaj nie widzę nigdzie mojego ulubionego bohatera, <laughs> który mnie bumpuje. A, ale tutaj lodu nie ma. Okej, dobrze, jesteśmy zmuszeni troszkę inaczej to zrobić, słuchajcie. W ten sposób sobie polecimy na pas.
Warp drive active.
Potential resources, jasne. Nie ma potential. Pewniak ma być. No dajesz, no synu, o Jezu, jaki ty jesteś normalnie mułowaty. No takie wchodzenie w warpa to jest doskonała okazja do ataku. Jak to się tamten użytkownik nazywał, co nas bumpował? Daja McLovin, tak? No ale może być inny. Kogo my tutaj mamy? No jest troszkę tutaj użytkowników. To są drony, tak? Hobgobliny. No okej. O, jest i orka. Proszę bardzo. Dobrze, ktoś tutaj Siedzi? 11 kilometrów. A ten? Ta? Też 11. Dobra, podlećmy do tej. Proszę bardzo. Mało tutaj jest, jak na razie osób. Czy jest ktoś poszukiwany? Nie. Czyli zestrzelić nas za bardzo nie mogą, ale za to mogą nas zbumpować. 10 kilometrów. Ja sobie już... A, zatargetowałem, dobra. Już jesteśmy poniżej 10, więc mogę lasery odpalać. Proszę bardzo. I rozpoczynamy kopanko. Teraz pytanie, na ile mi tutaj dadzą kopać? Nie? No dobra, słuchajcie, zobaczcie, co się dzieje. Muszę wypuścić drony, bo mnie tu góristaski zaczynają dojeżdżać. Ja mam tarcze odpalone, ale... O, ale drony to szybko, że się za nich zabrały. Więc jak na razie... No, drony w przestrzeni 5. Został jeszcze jeden skubany. On się na mnie nie zagrował jak na razie, ale... Aha. Chyba uciekł. Albo został rozwalony. Czekajcie. No, widzę. No, kilka wraków widzę. Dobrze. Wracajcie. Wracajcie. No my już mamy 6000 White Glaze'a. Można to skompresować też, ale wiadomo. Zobaczymy, jak to tam będzie dalej wyglądało. Jak na razie góristasy. Nic dalej się tam nie działo. A tu jakiegoś Expedition Frigate. Czy Frigate. Wszystko jedno, jak to się czyta. Działamy, działamy. Słuchajcie, zobaczcie, już mam 18 tysięcy nakopane, a tak na dobrą sprawę to minęło, nie wiem, może z 7 minutek, może 10 minutek i tak dalej, i tak dalej. No to powiem tak. Jeżeli chodzi o kwestie związane tutaj z tym, no bo nie jestem w stanie porównać, nie siedzę ze stoperem, nie jestem w stanie porównać czasu kopania przez Skifa i tutaj przez tego Makinawa. Natomiast mogę powiedzieć tak, już bym się zwijał do stacji, nie? Skifem już bym się zwijał do stacji, a tym Makinawem nadal tutaj siedzę i nadal mogę kopać, co tak de facto no jest bardziej w mojej ocenie efektywne, dlatego że pamiętajmy o tym, nie jesteśmy sami. Nie jesteśmy tutaj sami. Nie ma co prawda aż tylu tych statków, co te wszystkie makinawy, które tam już mieliśmy okazję obserwować, te naloty i tak dalej, no to nie ma ich aż tylu tych statków. Natomiast są też takie, o, to widzimy retrievery, to jakieś początkujące, tutaj Hulk jest, widzę. No ktoś ma orkę fajnie, bo to nawet tutaj boostuje ta orka. Więc spoko. Natomiast i tak wszystko jedno. W momencie, kiedy my lecimy do stacji, zanim my się tam dostaniemy, zanim my wyładujemy, zanim my wrócimy, odpalimy lasery i tak dalej, to cały czas ten czas leci, a ktoś kopie w tym czasie, tak? Więc no dla mnie tutaj bardziej sensowne jest pozostawanie na pasie i kopanie. Natomiast później po prostu weźmiemy i polecimy. Chciałem jedną rzecz zobaczyć, chciałem jedną rzecz sprawdzić, bo tutaj mniej więcej taka orientacyjna cenka, inaczej zrobię. To sobie... A, no dobra, od razu w ten sposób. Zobaczmy, jak to wygląda. Od 195, tak? Do 295. Ło matko, ktoś... No właśnie, no i widzicie, i tutaj w systemie ktoś za bezcen sprzedaje. Troszkę nie za dobrze. Ale chciałbym zobaczyć skompresowany. Compressed ice, white glaze. Czyli od 235. No dobra. No dobra. Kopiemy dalej, słuchajcie. Do 40 tysięcy jeszcze troszkę. Jak na razie mamy połowę ładowni. Nieco ponad połowę. Także możemy dalej tutaj siedzieć. No, trzeba będzie zmienić. Ja już tutaj poskanowałem sobie, więc mam, jak widać, te wszystkie kuźwa, no. <laughs> Asteroidy lodowe mam wyświetlone, więc jest ok. No dobra, słuchajcie. Kurde, jakoś tam zapomniałem z tym kompresowaniem, że ja tam potrzebowałbym coś dodatkowo do tego, żeby to kompresować, no bo nie mogłem tego zrobić za bardzo. Natomiast, słuchajcie, mamy 40 tysięcy White Glaze'a o wartości rynkowej około 9 milionów 380 tysięcy. Wydaje mi się, że ja to tak mniej więcej w 20 minut nakopałem. Wracam, ja oczywiście wracam, bo powiem szczerze, no fajnie, fajnie. Ja teraz sobie zanotuję godzinkę o której zacznę. Ja to nagrywam, proszę Państwa, 8 maja 2025 roku, jest 17:43 w obecnej chwili. I taką godzinkę tam mniej więcej będę notował w trakcie kopania. Tak, to jest to, co mnie interesuje, bo to jest ta nasza asteroida, którą żeśmy tam wydobywali, więc do niej podlecę i ją wykończę.
Warp drive active.
Tam jest jeszcze chyba bodajże 195 tysięcy metrów sześciennych, coś takiego. Synu, rusz się. <laughs> Fajny statek, fajny, naprawdę. Powiem szczerze, to był chyba niezły, niezły zakup. O ile tylko lód dopisze <laughs> i nikt nie będzie... O, masz ci los. I nikt nie będzie przeszkadzał, to będzie dobrze. No dobra, to jest ta nasza asteroidka. Więc zróbmy lock target. Ok. I odpalamy nasze lasery. Aha, już guristasy zostały pokonane. No to ok. 17:44. No powiedzmy 45 zapiszę, bo to tak... 17:45 rozpoczęcie kopania. I zobaczę, o której skończę. Natomiast w tym czasie można iść zajarać, nie? To jest piękne, że to można go tu zostawić. Oczywiście jest ryzyko. Tak? Jak są drony niewypuszczone, to guristasy mogą nas zacząć tutaj troszeczkę <laughs> strzelać. No, albo ktoś nas może zbampować, nie? Może nas wziąć i wypchnąć, tak żebyśmy nie kopali. Ale jak to mówią, jest ryzyko, jest zabawa. No proszę Państwa, 38 tysięcy metrów sześciennych nakopane. O, i 40 tysięcy, i godzina 18:07. Ty już, synu, wyłącz się. O. Zakończenie kopania. Także, jeżeli chodzi o kwestię, przypominam, rozpoczęcia, zaczęliśmy 17:45, zakończyliśmy 18:07, wychodzi tam około, no, pi razy drzwi, 22-3 minut, coś takiego na 40 tysięcy nakopanego lodu. I teraz, czekajcie, Caldari Trading to nas interesuje. Śmigamy.
Warp drive active.
I słuchajcie, no w takim układzie 80 tysięcy w jakieś 45, no do 50 minut powiedzmy. No to jest całkiem przyzwoity wynik, wydaje mi się, no bo to by wychodziło około 20 milionów na godzinkę, coś takiego. Na godzinę kopania 20 baniek? Całkiem przyzwoicie. Całkiem przyzwoicie. No to ty się tam, kurde, pospiesz, synu. Jeszcze 130 tysięcy metrów sześciennych zostało w tej asteroidce. Nikt się za nią tam nie zabiera, więc ja będę oczywiście chciał w miarę możliwości ją dokopać do końca. Jak ten mój mistrzu się weźmie i poustawia tak ładnie i w końcu wejdzie w warpa, to będę zachwycony, bo jak na razie to on tak robi, kurde, że szybciej by go piraci zestrzelili, niż on by wszedł w warpa. No, no chopie, no. <laughs> Za blisko asteroidy mogłem być. Także takie chocki klocki. No dobrze, no. Teraz tak, polecimy do tej stacji. Wyrzucimy się z tym samym badziewiem. No i tak zastanawiam się, co by tutaj zrobić ciekawego, bo gdyby chociaż mieć, powiedzmy, właśnie drugą postać, to ten by mógł kopać, a drugą postacią mógłbym, załóżmy, wozić, nie? <laughs> Gdzieś w jakieś intratne miejsce i to sprzedawać. Bo tak, no mówię, sprzedawanie instant, tak jak ja bym chciał to teraz sprzedać po prostu od razu, nie? W stacji, to się troszkę nie opłaca. Owszem, ja to robię głównie dla chillu, dla siebie samego. Ja przy okazji wam tutaj filmy nagrywam, bo być może ktoś zainteresowany będzie. Widzieliście, jak długo on się ustawiał tam i przygotowywał do tego warpa. Ja już bym był 5 razy zastrzelony, gdyby to było w systemie takim niskiego bezpieczeństwa albo w ogóle niezabezpieczonym. Że nawet nie chcę myśleć, co by się z tym makinalem stało. Także wracając do tematu, no to lepiej przewozić powiedzmy gdzieś tam, gdzie jest cena fajna i sprzedawać to, nie?
Docking permission requested.
No i bardzo dobrze, że docking permission requested, tylko jeszcze nie gramo się tak.
Jeszcze trzeba poczekać, aż nam odpowiedzą na to.
Docking request accepted.
Nie wiem, co to się tutaj... Strasznie długo. A asteroidka czeka, nie? No i dobra, no i tutaj... O, czekajcie, kuźwa, czyżbym ja do złego poleciał? <laughs> Może i tak być. Cholera jasna. A, dobra, ja rozumiem, bo tutaj są dwa te. Ech ty synu. Jednemu to zawsze wiatr w oczy. No dobra, już jestem w dobrym. Item hangar. Połączmy to. Ale nie wiem, czemu ja mam tu 76. Ciekawe. No ale powinno być 80. Ja nie wiem, jak do tego doszło. <laughs> Ja zawsze nie wiem, jak do czegoś doszło. Ej, że pięknie, pięknie. No ale dobra, dobra. Mamy tutaj, słuchajcie, ten 76 tysięcy White Glaze'a. 17 800 jak na razie. Ja sobie wrócę na pas asteroid. No to dobrze, że ja wiem, że to nie jest 80. To zawsze będzie można tam dokopać, nie? Ja bym chciał save'nąć tę lokację. To będziemy mieli tutaj magazyn, o. To będę wiedział, że tu trzeba kicnąć. No dobra. Śmigamy. Gdzieśmy to zaznaczyli? Tutaj. W trakcie kopania, tak. To jest ta nasza.
Warp drive active.
No i będziemy kontynuowali. Znaczy ja będę kontynuował, nie? Tam jeszcze sporo jest, słuchajcie, ale skoro nikt się nie zabiera, nie ma tych takich grup, klanów, tylko pojedyncze jakieś tam jednostki, każdy sobie rzepkę skrobie i tak dalej, no to czemu nie? To można przecież ogarniać ten temat. Nikt nas tam nie atakuje, nikt nam nie dokucza. Tych NPC-ów też praktycznie, no jak są, to drony wylatują i każdy tam jakieś te dronki swoje ma. Więc okej. No dobra, to jest ta moja. Lock target. Odpal, synu, lasery kopiące, osłony. I można jeszcze poskanować, co bym wiedział, ile ja tutaj jeszcze tak naprawdę tego mam. No to widać, 96 tysięcy.
Więc na spokojnie jeszcze ze dwa razy mógłbym tutaj przylecieć i to dokończyć. No i dobrze, ja zakończyłem już wydobycie. W sumie tak nierówno 156 tysięcy metrów sześciennych mamy tego lodu. No i teraz rzecz jest tego typu, że no, trzeba by sprzedać, nie? No i właśnie, no i tutaj przydałby się jakiś transporterek, żeby to przewieźć, byłoby fajnie, byłoby miło gdzieś sprzedać tam. Choćby 6 skoków dalej jest po 210 tysięcy, tu 195 tysięcy. No ale takiej liczby ja nie przewiozę po pierwsze, bo nie mam takiej ładowni, takiej pojemności. No więc sprzedam za tyle. Mógłbym wystawić tutaj kontrakt, przy czym tu na tym zadupiu to nie wiem, kto mi to kupi. <laughs> A tutaj mamy, słuchajcie, w sumie 28 milionów. Za to wszystko jest godzina 19:14, więc tak de facto. No ja tam jeszcze przez jakiś czas nie kopałem. No ale to daje nam w sumie 114 milionów, niespełna 114,5 miliona na koncie, więc bardzo dobrze. Ja mogę nie martwiąc się, że tu jakiś towar został, no bo ja bym zapomniał. No to mogę lecieć przykładowo gdzieś dalej, szukać, patrzeć, gdzie tutaj by jeszcze coś można było zrobić. No i co? I myślę, że tutaj na ten moment ja mogę zakończyć ten odcinek. Trochę żeśmy tam się, myślę, obłowili. Kopanie, mining, górnictwo, jakkolwiek tam nazywać, całkiem niezłe, jeżeli chodzi o dochody. Oczywiście jeszcze bardziej niezłe, jeżeli się kopie w klanie. No bo cała grupa górnicza wylatuje, powiedzmy, gdzieś na pas. No i kopie nierzadko jeszcze boostowana przez orkę, nierzadko jeszcze wspomagana właśnie przez orkę. I dodatkowo nie trzeba się martwić o wracanie na stację, tak jak ja tutaj, bo no każda ładownia, nieważne ile ona tam ma, ona <laughs> kiedyś się zapełni. No więc trzeba się oderwać, trzeba wrócić. No jeżeli ktoś to robi za nas i zajmuje się transportem, to my możemy skoncentrować się wyłącznie na kopaniu. A jeżeli jeszcze mamy ochronę dodatkowo, gdzie wiemy, że jesteśmy po pierwsze w grupie, po drugie no, nikt nam nie zagrozi, to nawet można awczyć. Także na spokojnie. Dobra, proszę Państwa, jeżeli się podobało, zostawcie łapki w górę, jeżeli nie, zostawcie łapki w dół, to pomoże w rozwoju kanału. Ja dziękuję za obejrzenie tego materiału. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.